W Szkole Podstawowej nr 12 startujemy dzisiaj z nowym projektem pod hasłem Drugie śniadanie z mistrzem i planujemy cyklicznie, myślę, że raz, może raz w miesiącu, raz na 2 miesiące zapraszać osobę publiczną, która wykonuje jakiś niezwykły zawód, która doszła do wielkich sukcesów, która ma za sobą albo jest w trakcie kariery. I zaczynamy od niezwykłej osoby pana Krzysztofa Ignaczaka, mistrza świata w siatkówce, który właściwie w siatkówce zdobył wszystko, co jest możliwe.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Ignaczak. Jak ktoś mnie kojarzy, to mnie kojarzy, jak nie, no to mogę się przedstawić. Byłem reprezentantem Polski w siatkówce, 322 mecze w reprezentacji. Moi drodzy, co ja robię w szkole podstawowej nr 12? No, <laughs> jestem z wizytą na zaproszenie pani dyrektor. Przystałem na to zaproszenie, bo uważam, że takie inicjatywy są jak najbardziej potrzebne. Mało miałem takich zaproszeń, jeżeli chodzi tutaj o miasto Rzeszów, a więc tym bardziej jest mi niezmiernie miło, że może być to pierwszy z cykli, który otworzy dopiero i wyłącznie zaproszenia. Właśnie to, żeby pokazać dzieciom, jak ważna jest inicjatywa sportowa w naszym życiu, jak ważny jest ruch, jak ważne jest to, żeby chodzić na lekcje WF-u, uczestniczyć w nich przede wszystkim, bo chodzenie to jedno, a uczestniczenie aktywne w lekcjach WF-u jest zupełnie czymś innym. Takie inicjatywy są dzisiaj potrzebne, moi drodzy, bo wiecie doskonale, że nasze pociechy mają inne, że tak powiem, akcje do zrobienia, typu komputery, typu smartfony, typu internet, który po prostu ich w jakiś sposób zaczyna nam odbierać i pochłaniać. Także mam nadzieję, że będę w jakimś stopniu inspiracją dla młodych ludzi, bo pochodzę z małego miasta, Wałbrzycha, nie jest to takie miasto duże jak Rzeszów, więc moja historia pokazuje, że nawet z małego miasta czy z małych miejscowości też ludzie osiągają sukcesy, po prostu potrzeba tej determinacji, której naszej młodzieży dzisiaj zaczyna trochę brakować. Także pozdrawiam Was gorąco serdecznie. To byłem ja, Jarząbek, <laughs> oczywiście pół żartem, pół serio. Krzysztof Ignaczak mówił do Was i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.